Siemandero za fajerą. Opowiemy kolejny dzień pracy we Włoszech. Jak przeszedłem chrzest na prawdziwego kierowcę po włosku. Więc tak, zrobiłem prawo jazdy w Polsce. No i dostałem propozycję pracy u znajomego we Włoszech. Pojechałem tam. Realia tam są zupełnie inne, były bynajmniej wtedy, jak w naszym kraju. Tutaj przeszedłem egzamin na prawo jazdy, kurs na przewóz rzeczy. Nauczyłem się mniej więcej tam w tym kursie, że ile trzeba pasów, jak to zapinać, że palety muszą być spięte, że stal musi być przypięta na ileś ton, jakie łańcuchy. No mniej więcej człowiek się tego nauczył. Wy zapewne też. I nie zapomnę, jak zacząłem jeździć we Włoszech i zapewne też widzieliście, kto jeździ na Włochy. Wyprzedzały mnie transporty z kamieniem granitowym, czy tam z paletami bez plandeki i albo żadnych pasów, albo jeden pasek z przodu, jeden z tyłu. I u mnie to wyglądało tak, że pojechałem na załadunek cegieł z innymi kierowcami z mojej firmy. To były cegły preforowane, czy jak to fachowo się nazywa. Takie cegły, które są puste w środku. One są duże dosyć objętościowo, ale w środku jest pusta. I tak to dosyć dużo waży. I tak, pierwsza sprawa to było to ważone, jak wyszło z pieca gorące i stało na dworze. Czyli wody nasiąknąć mogło ile tam się tylko da. To dużo chłonie wody. Druga sprawa, załadowali mi, miałem platformę, jeszcze powiem jaką miałem naczepę, po prostu platformę z burtami i mogłem sobie plandekę rozłożyć. Pasy miałem oczywiście, jakieś narożniki też. Założyli mi od przodu do samego końca, ile tylko wlazło tych palet, dwa piętra. Pełna naczepa, mało co zostało miejsca na pasy. No i nie zapomnę, ja z kosza wyrzucam pasy, wyrzucam, przychodzi kolega, mówi: Che cazzo fai? Che ti servono le cinghie? Mówi do mnie, co ty robisz, kurde, po co ci te pasy? Kurwa, tu jakie pasy, do czego? Ja mówię, no jak, trzeba to przypiąć. Co ty, chłopie, zrobimy ci chrzest, zostaniesz prawdziwym kierowcą, jak przejedziesz. Bussi Popoli Chieti, droga normalna, górska typowo, bez żadnego pasa. No ja mówię, no dla bezpieczeństwa przerzucę z przodu i z tyłu. I pojechałem, zawijasy, tornanty, góry, śnieg, góra, dół. Przejechałem, żadna cegła nie spadła i tak przeszedłem test i zostałem włoskim kierowcą. Pozdrowionka.